Kto? Trzecie? Tak, wszyscy.
Dawaj, dawaj, Miłoszek, dawaj! Dawaj, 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 dawaj! Dawaj, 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 dawaj! Kop, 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 kop. Szybko, szybko. Dobry wariant. Dobra, dobra, dobra. Dawaj! Ogień, ogień, ogień! Spokojnie, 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 będzie dobrze. Już, lecisz! Dawaj, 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 dawaj! Ciach, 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 ciach. Ogień, ogień. Ogień, ogień na tłoki wariat. Dawaj, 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 dawaj. Dajesz! Dajesz, dajesz, dajesz! Finish!
Piotrek! Nie, Rudy od... Minuta 03.
Przesrana sprawa.
A co było najtrudniejsze?
Nic, ale ciężkie. Trzymaj.
No ponad minutę miałeś. Widać w nowym pięknym dniu. Nie wiem, ja też się może rozgrzeję. Ja mięśnia poczułem, jak biegłem tutaj wzdłuż Miłosza. Według mnie wiesz co zrobiłeś źle? Dużo straciłeś czasu na...
Start! Jest! Wróć!
Wracamy!
Stop. Minuta 11 i 5 sekund karnych.
No, cieniutko ci powiem.
I tam. To.
Kurde, tu się pomyliłem.
Jest. Jest.
Ogień, ogień na tłoki wariat.
Dawaj. Rudy od... Wróć!
Wracamy!
Minuta 03.
O kurde. Ciężko było, myślałem, że... Ciężko. A wziąłem buty na zmianę i nie zmieniłem. Generalnie uważam, że tak. Tą ścianę można lepiej przeskoczyć. Tutaj wcześniej się zebrać do układania. Ja za późno zacząłem schodzić. Tutaj chyba mi... Później obejrzę sobie, w miarę mi dobrze poszło. Chyba tutaj ta kłoda też. Piasek mógłby być lepiej. No i generalnie zaczęło tutaj pomiędzy tymi kołami. Było mi ciężko, miałem mało miejsca. Miałem wrażenie, że dużo, dużo siły przez to straciłem i jak był później ten slalom, to tam po prostu już mi wtedy brakowało siły. Tam już nie miałem siły, jak wbiegałem w ten szałas, który jest tam obok, to tam się pomyliłem i źle wybiegłem. Przez to karne punkty. Dziewczyny, ja myślałem, że to chłopaki. Dobra, pokaż mi chłopaków. Dobra, chciałem zobaczyć, czy jest ktoś powyżej minuty 11. A są gorsi.
Dobra, poproszę.
Co? Co ja mam przebrać spodenki? Dobra, przyjechałem do mamy i do babci, zjadłem tak, jogurt. Babcia je delikatnie na diecie, jogurcik i później taką potraweczkę. A ja w ogóle przyjechałem z sprzęcikiem. W ogóle pojechałem tam na zawody właśnie hulajnogą. I mam też ubranie do przebrania, bo jest...
Bo jestem brudny mocno, ale to już w pracy się przybiorę. A babcia mi powiedziała, że pierwszy raz jadła ciemny makaron. O i proszę, i witaminki, winogrona, truskaweczki. No tak.
Według tego.
Tak, chodzi... O i babcia z tego ma, tutaj ma jeść, z niskim indeksem, tak? No i kurde mnie mama zażyła, teoretycznie powinien wiedzieć. Plantany, co to jest? Prawdopodobnie coś w stylu bakłażana, ale... Zaraz muszę to sprawdzić. Ej, serio, nie wiem. Nie rozumiem, to jest jakiś... To jest rodzaj banana.
Niedojrzały, gotowany.
Nie no, bób niegotowany to po prostu zwykły bób.
Surowy.
Surowy, tak.
Ty jesz surowy, nie? Nieraz.
Albo czekaj, dobra, niegotowany, czyli co, pieczony?
Albo na parze.
Albo na parze, bób.
Tak.
Babcia ma też, ty masz z takiej wagi, no nie? Z wagi masz masę, tłuszczu masz 33%. Ja mam prawdopodobnie teraz dużo mniej. Ale ty jako kobieta powinnaś, kobiety mają zawsze więcej. Masy mięśniowej masz tutaj 26 kg. BMI masz 24. Ty jesteś szczupła, a ja BMI mam chyba mniejszy niż ty. A tkanki tłuszczowej, dobra, no nieważne. Tutaj nie, BMI, tkanki tłuszczowej. Ty masz babcia 87, a 88, a tu masz zapisane 87, ale twój wiek metaboliczny został oceniony na, mówiła ci to lekarka?
88 lat.
Na 72 lata. Jeszcze zakreślone masz to. W kółeczku. A?
O, no to dobrze, nie?
No dobrze, no dobrze. Wracam do domu, zjadłem nawet zjadłem zupkę, a teraz robimy z Kasią szaszłyki będą. A ten gra. Pół dnia już gra.
Dopiero wziąłem.
<laughs> Nie, żartuję. A ty taki ubrany? Byłeś biegać?
Idę z Wiktorem na piłkę.
Ale idziecie sami? A mogę iść z wami?
Nie. No nie, no chcę po prostu pokopać.
Bo ja tak naprawdę dzisiaj otrzymałem informację odnośnie, znaczy potwierdzenie, jak to będzie wyglądać, czyli gala jest we Wrocławiu w sobotę. No i teraz dzisiaj, kiedy to nagrywam, to jest środa i pytanie, jak się mam przygotować pod kątem, czy jeszcze trenować. Znaczy ja i tak już przestałem w zasadzie trenować. Tylko tak jakiś właśnie poruszać się, czy pójść poruszać się, pobiegać. To by mi pasowało, taki trening z młodym, tak żeby tylko sobie jakieś truchty zrobić, żeby był jakiś delikatny ruch. Byłoby fajnie. Szaszłyczki zrobione. No i teraz można już jeść. A teraz Kasia mówi po patyczkach. Kto ile zjadł? Ja tyle zjadłem? Nie żartuj, że tylko 4.
No i teraz piąty.
I ten jest piąty? No nie żartuj. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 3.
No.
To ja zjadłem tyle? Ja jedliśmy w tym samym czasie.
No.
Wy tutaj graliście w piłkę?
A, to ja nie widziałem nawet. Przyszedłem dzisiaj na trening, ale nie trenować, tylko chodź, chodź, możesz, możesz, możesz! Trenerze Gabrysiu. Z Gabrysiem przyszedłem porozmawiać chwilkę przed walką. Tak, żeby jakieś wymienić kilka słów, powiedzieć coś więcej od strony organizacyjnej.